Moi drodzy, dzisiaj będzie bajka zagadka. Prosta, nie wiem, może łatwa, może to będzie kocia zagadka. W każdym razie całkiem niedawno temu był sobie pasek. Oto taki pasek. Pewien kot chciał go zjeść, <clears throat> ale pasek nie pozwolił. Pasek zamienił się w obręcz. Taką ciekawą. Wcześniej dogadał się z pastelkami, z żółtą, czerwoną, różową, pomarańczową i poprosił o zmianę wyglądu, bo stwierdził, że jest taki nudny jako biały. Chce posiąść kolorem. No więc pastelki przeszły do dzieła. Zaczęły go kolorować. Kredki skwapliwie kolorowały obręcz, zadowolone, że mogą się nieco zabawić, podzielić się radością swoich barw i dzielnie, systematycznie tę obrączkę kolorowały. Zabawiały się mieszaniem barw. Przy tej okazji powstawały nowe, jak na przykład tutaj taka zieleń w odmianie kaki. Wesołe pastelki przesuwały się w swojej ciężkiej pracy wciąż naprzód i naprzód. Niektóre już były dość zmęczone i wypatrywały końca obręczy. Były przekonane, że przecież taka praca niebawem się zakończy. <clears throat> Ale wcześniej trzeba będzie, jak to w obręczy, pokolorować jeszcze drugą stronę, żeby obręcz była w pełni kolorowa. Więc przesuwały się tą jedną wybraną drogą wciąż naprzód i naprzód. Przy tej okazji czerwień, kiedy mocno zaprzyjaźniła się z zielenią, to przy okazji powstał buraczany kolor.
Czas upływał i pastelki zaczęły się troszkę irytować. Niecierpliwić, że jakimś dziwnym cudem nie potrafią skończyć tej pracy. Chciałyby już zacząć nowe płaszczyzny kolorować, czyli drugą stronę pierścienia. A tu wciąż są na jednej i tej samej stronie. Zapalały się ogień czerwieni. Usiłowały za wszelką cenę ostudzić uczucia niebieskim, chłodnym kolorem, ale niewiele się to, niewiele to pomogło. I w pewnym momencie zaczęły zauważać, że spotykają się ze swoim początkiem zabawy. Hmm. A sama bransoletka odkryła, że nie obracając drugiej strony, na jednym ciągu została pokolorowana na dwóch stronach. Moi drodzy, co to jest? Dla was zagadka. Nie powiem. Dla mnie osobiście to w ostatnim czasie było odkrycie. Natomiast was zachęcam do pomalowania, pokolorowania, popisania pisakami, jak tam uważacie, i do zabawy z taką formą plastyczną, dziwną, matematyczną. Cześć, do zobaczenia w przyszłym odcinku.